Cześć, pakujcie się i jedziemy do Yilan. Kolejną, wartą zobaczenia częścią Tajwanu jest położone na północnym wschodzie Yilan. To godzina drogi od Tajpej, więc spakowałem kamerę, drona i w drogę. Yilan, używając polskiej terminologii, to zarówno miasto, jak i województwo. Zatem, podobnie jak to zrobiłem podczas wyprawy do Taidong, tak i tutaj pożyczyłem skuter i zamierzam na nim obskoczyć kilka tutejszych miejscówek. Na początek portowe Suao. Kutry rybackie, woń morza i ciągnące się wzdłuż ulic sklepy i restauracje ze wszystkim tym, co można wyłowić z oceanu. I jest tutaj pewien przysmak, jakkolwiek banalny, tak unikatowy. Jest to naleśnik z krewetkami. No dobra, ale jeśli o spróbowaniu mowa, to próbujemy naleśnika z krewetkami i, bo też kupiłem, z ostrygami. Mmm, ale to jest dobre. Coś tak prostego, a tak smacznego. I to mówię ja, jako miłośnik jedzenia morskiego, aczkolwiek jestem przekonany, że to posmakuje każdemu, kto lubi owoce morza. I jeszcze gryz. I drugi z zapowiadanych naleśnik ostrygowy. Lecimy. Mm, ten jest taki trochę bardziej jak krokiecik. Zresztą zobaczcie do środka. No, jeśli miałbym oceniać, krewetkowy numer jeden, ostrygowy też dobry. Dobra, pojedzone, to ruszamy dalej.
Typowa tajwańska atrakcja, czyli ścieżka wspinaczkowa. Ta, którą obecnie przemierzam, znajduje się w Qixingling i przechodzenie jej przy odczuwalnej temperaturze trzydziestu siedmiu stopni jest całkiem sporym wyzwaniem. Dotarłem na taras widokowy, a za mną typowy dla Yilan widok, czyli teren bardzo równinny, a za równinami góry oraz ocean. Dobra, fajnie, brawa, że weszłem na górę, ale teraz trzeba zejść drugie tyle na dół. Także widzimy się na dole za jakiś czas. I ostatnia seria schodków. I zeszłem. A więc do skutera i następnego miejsca. Do zobaczenia. mister Brown Avenue, czyli dosłownie Aleja Pana Brązowego. Choć może by się nie wydawało, jest to szalenie popularna Instagram miejscówka, przy której każdy sobie robi miejsce, po prostu siedząc na ulicy pomiędzy polami ryżowymi. No i skoro już byłem tutaj, to myślałem, że właściwie to czemu też by sobie tutaj nie cyknąć fotki. Jakoś mam ten feler, że będąc w tylu popularnych miejscach, nie robię sobie w nich zdjęć. Nagrywam je, ale mnie na nich nie widać.
Miejsce, które teraz widzicie, to Narodowe Centrum Sztuki Tradycyjnej w Wujie. I tym, co jako pierwsze rzuca się w oczy, są epokowe dla historii Tajwanu budynki czerwonej cegły. Poza zwiedzaniem można tu także nabyć wykonywane rękodzieło. Ale chodźcie pozwiedzać. A tak przy okazji, nie wiem czy zauważyliście, nastąpiło dosprzętowanie. Dokupiłem obiektyw szerokokątny, dzięki czemu teraz więcej widać, co dzieje się za mną. Jednocześnie pozbyłem się gimbala, który mimo że dodatkowo stabilizował, to był jednak zbyt nieznośny w obsłudze. To też teraz ujęcie takie bardziej z akcji. Dajcie znać, czy wam się podoba. Tymczasem na mnie już pora. Pora wracać do Tajpej. Dzięki za wspólną wyprawę i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!
那群孩子跑来，在一阵嬉闹骚动中，将我的时间敲打成一片薄薄的光。水在耳膜外咕嘟咕嘟的响。我咕嘟。